Cześć. Dzisiaj powiemy krótko o liniach pola magnetycznego i od razu rozpoczynamy. Rozpoczynamy jak zwykle od definicji i krótkiego opisu. Definicja. Linie pola magnetycznego to linie, które w każdym punkcie przestrzeni są styczne oczywiście do wektora indukcji magnetycznej B. Czyli rozumiemy je jako graficzną reprezentację pola magnetycznego, dzięki której możemy zrozumieć kierunek i siłę pola. I takie fizyczne znaczenie, czyli definicji, to co one dają? Pokazują przede wszystkim, w jakim kierunku pole magnetyczne działa w danym punkcie i ich gęstość obrazuje siłę pola, czyli im większa jest koncentracja linii, czyli im więcej jest linii w danym obszarze, tym większe pole magnetyczne, z większym polem magnetycznym mamy de facto do czynienia. Z takich kluczowych rzeczy to linie pola magnetycznego nigdy się nie przecinają, czyli nie można ich przecinać, nie można ich krzyżować, ponieważ w jednym punkcie pole ma tylko jeden kierunek. Nie może mieć dwóch różnych. Są zawsze zamknięte i to zaraz omówimy na rysunku. Na zewnątrz magnesu biegną od bieguna północnego zawsze N do południowego S, a wewnątrz magnesu od S do N. I to jest bardzo ważne, bardzo duża różnica z polem elektrycznym czy elektrostatycznym. Tutaj w środku magnesu linie pola magnetycznego mają kierunek. I trzeci punkt, o którym trzeba pamiętać, jeżeli chodzi o cechę linii, to gęstość linii jest proporcjonalna do wartości indukcji magnetycznej. O tym trzeba pamiętać. Czyli przechodzimy tutaj może do rysunku, który tak niezgrabnie narysowałem, ale jest, jaki jest. Mamy tutaj magnez, możemy powiedzieć, że to jest magnez sztabkowy. Po lewej stronie N oznaczony biegun północny, po prawej stronie S na czerwono oznaczony biegun południowy. Widzimy tutaj, że linie pola magnetycznego, czyli zajmijmy się może najpierw tym przypadkiem jako pierwszy, wychodzą od bieguna północnego, tutaj, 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 dlatego jest tutaj ta strzałka, i do południowego. Ale uwaga, co się dzieje wewnątrz magnesu. Wewnątrz magnesu one biegną od południowego do północnego, czyli tutaj moglibyśmy taką strzałkę narysować. Drugi to odwrotnie, to oczywiście sytuacja dokładnie taka sama, czyli od północnego, czyli sobie tutaj idą, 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 biegną i dlatego jest ta strzałka i wewnątrz będzie w drugą stronę strzałka, tak? Może być oczywiście taka sytuacja jak tutaj, trzecia, kiedy linie pola zataczają bardzo, bardzo duży obszar, bo magnes jest na przykład bardzo silny i wtedy oczywiście wychodzą z N, tak, gdzieś tam sobie idą, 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 dlatego jest ta strzałka i nagle tutaj powracają do S. I dlatego jest tutaj strzałka w ten sposób i jeżeli tutaj mielibyśmy narysować, to właśnie będziemy mieli taką sytuację i tutaj jest dokładnie taka sama sytuacja, czyli gdzieś tam wychodzą, pamiętamy, że wychodzą stąd, czyli od bieguna północnego oznaczonego literą N. Zwykle w magnesach stosuje się oznaczenie też barwą niebieską tego północnego bieguna, natomiast trzeba na to uważać, bo zdarza się, że magnes N, biegun magnesu N jest oznaczany inną barwą, też czerwoną na przykład, co może bardzo mylić albo w ogóle nie ma oznaczenia. Czyli tutaj od bieguna N, hyc, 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 hyc i tutaj do bieguna S, tak? Tutaj oznaczymy w ten sposób, tutaj mamy w ten sposób i w ten sposób. Czyli wiemy, jak to wygląda. Nie można tych linii skrzyżować, one się nie mogą połączyć. To jest bardzo ważne, czyli to jest ta jedna z trzech kluczowych rzeczy i zawsze są zamknięte. Czyli tutaj oczywiście nie możemy narysować, jakby one były zamknięte, ale one są zamknięte, tak? Czyli tutaj brakuje nam trochę strony, żeby je zamknąć, no ale musimy wiedzieć, że one są zawsze, zawsze zamknięte. Dobrze. No i gęstość linii jest proporcjonalna oczywiście do wartości indukcji magnetycznej B, o czym powiedziałem. Jeszcze raz, jeżeli mielibyśmy wrócić do definicji i trochę ją z innej strony spróbować złapać, to możemy powiedzieć, że pole magnetyczne to obszar wokół magnesów, przewodników z prądem lub innych źródeł pola, w których działa siła magnetyczna, a linie pola to sposób, by narysować właśnie to pole i zobaczyć, jak ono działa, czyli w którą stronę i z jaką wartością. Czyli to jest informacja graficzna o tym, jak pole dane działa.
Możemy sobie to wyobrazić na przykład, taki najprostszy przykład chyba, który spotyka się wszędzie, czyli posypujemy opiłki żelaza wokół magnesu. Opiłki układają się wzdłuż linii pola magnetycznego, pokazując jego kształt i gęstość. No, postaram się takie doświadczenie przygotować i wrzucić na swój kanał, także zapraszam. Myślę, że w ciągu 2-3 tygodni takie doświadczenie zaistnieje. Jeżeli chodzi o ilościowy opis linii pola magnetycznego, to tutaj ilościowo opisuję to oczywiście wektor indukcji magnetycznej B, który zapraszam do zapoznania się z materiałem, który przedstawiłem w filmie pod tytułem Pole magnetyczne. Tam jest to wszystko rozpisane. Jest także prawo Gaussa. Prawo Gaussa dla magnetyzmu i to może je zapiszę, że strumień pola magnetycznego jest równy i tutaj niestety muszę posłużyć się całką powierzchniową. Jest to całka powierzchniowa po jakiejś zamkniętej powierzchni, może S, czyli jednym słowem możemy powiedzieć, że jest to de facto taka suma wszystkich linii pola przechodzącego przez daną powierzchnię. Tak tutaj powinno się tą całkę o tej całce opowiedzieć. Oczywiście mamy wektor indukcji B magnetycznej, oczywiście w jednostkach w Teslach. B jest wektorem, musimy o tym pamiętać. Strumień jest skalarem. Musimy przez coś oczywiście pomnożyć i będziemy mnożyć przez wektor powierzchniowy, czyli przez ds. Uwaga, to jest wektor, S jest wektorem. Jednostka to jest oczywiście metr kwadrat, jak to bywa z powierzchniami. I jeżeli chodzi o kierunek tej powierzchni, to jest prostopadły do rozpatrywanej powierzchni. To jest bardzo ważne. Musi być prostopadły do rozpatrywanej powierzchni, a zwrot zgodny z orientacją wyznaczoną przez regułę prawej ręki. Reguła prawej ręki już pojawiała się u nas i pojawiała się przy polu magnetycznym, także prośba o to, żeby skorzystać z tego drugiego filmu, ewentualnie w komentarzu napisać prośbę, to mogę to omówić albo dodatkowo podać już indywidualnie, jak to się wyznacza. I tak to wygląda. To jest prawo Gaussa.
Prawo Gaussa. I oczywiście to jest do punktu drugiego, tak, czyli do opisu ilościowego linii pola magnetycznego. Co on mówi? On mówi, że strumień pola magnetycznego przez dowolną zamkniętą powierzchnię jest równy 0. I to trzeba pamiętać. Oczywiście ten zapis wykracza poza strzałka, wykracza poza zapis ze szkoły średniej, ale warto ten wzór kojarzyć, wiedzieć, że on funkcjonuje i że stanowi to połączenie z tak naprawdę ilością linii pola magnetycznego. No i oczywiście takim trzecim punktem jest siła Lorentza, która też już była omawiana. Też zapraszam do odwiedzenia filmu na moim kanale z siłą Lorentza. Tam jest to wyjaśnione. Jeszcze może tutaj przypomnę, siła Lorentza F równa się, wpiszę tylko przyczynek związany z polem magnetycznym, tak, siła Lorentza. Tam jest jeszcze oczywiście przyczynek w tym wzorze związany z siłą związaną z polem elektrycznym, no ale tutaj w tym przypadku pomijam ten fakt. Dobrze, jeżeli chodzi o interpretację fizyczną, to interpretacja fizyczna linii pola to przede wszystkim to, że linie pola pokazują, w jaki sposób oddziaływuje pole magnetyczne z magnesami. To jest jeden punkt. Może oddziaływać oczywiście z przewodnikami i może oddziaływać z ładunkami. Także linie pola pokazują właśnie, w jaki sposób oddziaływuje to pole magnetyczne z tymi trzema rodzajami: ładunki, przewodniki i magnesy. Drugi punkt ważny to gęstość linii pola pozwala nam ocenić siłę pola w różnych miejscach przestrzeni. To też trzeba pamiętać. Punkt czwarty, czyli jakie są zastosowania linii pola, to oczywiście analiza siły w przewodnikach z prądem. To może wejdę trochę w ten obszar, czyli linie pola po prostu pomagają obliczyć siłę magnetyczną w elektromagnesach na przykład i na przykład też można za pomocą linii liczyć to w silnikach.
Oczywiście w medycynie, czyli linie pola tak naprawdę są kluczowe w rezonansie magnetycznym, gdzie wykorzystuje się ich działanie na protony w ciele, ale to jest obszar bardziej fizyki współczesnej. Cóż jeszcze? No oczywiście konstrukcja elektromagnesów i cewki. Linii pola używa się do projektowania optymalnych układów magnetycznych. Do tego głównie są wykorzystywane. I teraz tak, takie pytania, które pozwalają, myślę, utrwalić i też poznać znaczenie tych linii pola magnetycznego. Czyli tak, czy linie pola, pierwsze, czy linie pola magnetycznego są zamknięte? I tutaj odpowiedź oczywiście twierdząca, czyli tak, pole magnetyczne nie mają początku ani końca. I powód jest dość trywialny, ponieważ no, monopole magnetyczne jak do tej pory nie zostały zaobserwowane, więc tym samym no, linie pola nie mogą mieć początku ani końca. Czy linie pola magnetycznego mogą się przecinać? To o tym już mówiliśmy, ale to warto powtórzyć. Oczywiście nie, nie mogą, czyli nie mogą. Podwójne zaprzeczenie użyte jest nieprawidłowe, czyli nie mogą. W jednym punkcie pole magnetyczne ma tylko jeden kierunek, co wyklucza, wprost mówiąc, przecięcie się linii. Jeszcze jakieś ciekawe pytanie. O, na przykład coś takiego, czy linie pola magnetycznego istnieją fizycznie. Czy to jest coś, co faktycznie widać? Oczywiście nie. To są linie, to jest tylko narzędzie matematyczne i graficzne do opisu pola, żebyśmy wiedzieli, jak to pole się rozchodzi, jak działa, jak funkcjonuje. I przede wszystkim do rozwiązywania problemów z obszaru zjawisk natury, czy też zjawisk fizycznych.
<clears throat> Jak linie pola wyglądają dla magnesu sztabkowego? To sobie już narysowaliśmy tutaj na rysunku, czyli biegną od bieguna północnego do południowego, a wewnątrz jest odwrotnie, dzięki czemu zamykają pętlę. Dlaczego linie pola? Właśnie to jest, to sformułować, że tak, dlaczego linie pola nie kończą się na biegunach magnesu? Tu jest ważna rzecz, czyli linie zawsze tworzą zamknięte pętle, ponieważ pole magnetyczne nie ma źródeł, ono jest bezźródłowe, czyli nie ma jednego źródła, które powoduje właśnie, że to pole istnieje. Ono jest polem bezźródłowym. Kolejne pytanie, jak pola zachowują się w obecności ferromagnetyków, czyli materiałów magnetycznych? Odpowiedź jest następująca, że linie pola po prostu zagęszczają się, co oznacza zwiększenie indukcji magnetycznej. To jest ważny przyczynek do wykorzystania w technice. O, jeszcze odnośnie próżni może. Czy pole magnetyczne istnieje w próżni? Czy linie pola magnetycznego istnieją w próżni? I odpowiedź jest oczywiście twierdząca, czyli tak, pole magnetyczne istnieje w próżni, czyli istnieje też w przestrzeni kosmicznej. Za pomocą czego możemy zmierzyć takie pole magnetyczne, czyli jak zmierzyć te linie pola magnetycznego, ich ilość. Do tego służą, oczywiście to trochę wykracza faktycznie poza program szkoły średniej, natomiast odpowiem na to pytanie, można sobie doczytać, albo kiedyś będzie jakiś film, zrobię jakiś film, który opowie o tym bliżej, o tych czujnikach. To jest na przykład czujnik Halla i na przykład teslomierz. Ale też są inne urządzenia mierzące wektor B.
O, i może ostatnie odnośnie ekranowania. Czy pole magnetyczne, czy zatem linię pola magnetycznego można ekranować? Czyli czy, może inaczej zadam, czy można je w pełni ekranować, czyli postawić taki ekran, czy zrobić taki ekran, który spowoduje, że za ekranem ich nie będzie. I w pełni nie można całkowicie ekranować, ale są takie materiały, które mogą zmieniać jego kształt i gęstość, czyli mogą się zmniejszać. Mogą zmniejszać pole magnetyczne, czyli ilość linii, liczbę linii pola magnetycznego. To byłoby na tyle odnośnie linii pola magnetycznego. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania albo coś wymaga doprecyzowania, albo czy coś chcielibyście dokładniej poznać, o czym powinienem nakręcić dodatkowy filmik, nawet krótki, to śmiało w komentarzu lub zapraszam do kontaktu. Kontakt do mnie po prawej stronie na górze. Także dzięki serdeczne za dzisiaj i do usłyszenia. Cześć.